Mało kto o tym wie, ale w P R L budowano nie tylko typowe wielopiętrowe bloki, ale i pełnoprawne polskie niskie domy szeregowe dla jednej, dwóch rodzin. Okazuje się, że to zjawisko architektoniczne ma dość interesującą historię. Budowa dwupiętrowych domów z płyt w P R L realizowana była według zmodyfikowanych projektów standardowych bloków mieszkalnych. Takie płyciaki powstawały w ośrodkach powiatowych lub małych osiedlach, gdy trzeba było szybko rozmieścić ludzi przy budowie na przykład nowego kombinatu. Zakładów i fabryk budowano w tamtych czasach wiele, dlatego panelowe townhouse'y były bardzo aktualnym tematem. Przecież osiedla robotnicze rosły jak grzyby po całym kraju, od Szczecina po Lublin. Pierwszy eksperyment na Śląsku. Te domy w osiedlu przy Hucie Katowice były wielkim odkryciem dla Polski Ludowej. Dość szybko obywatele uświadomili sobie zalety hybrydy prywatnego domu i miejskiego mieszkania. Każdej rodzinie oferowano działkę od sześciu do ośmiu arów. Budynki gospodarcze ze stodołą, garażem, warsztatem, piwnicą do przechowywania warzyw. Po całym regionie śląskim pojawiły się analogiczne osiedla, a maksymalna wysokość obiektów nie przekraczała trzech pięter. Mieszkało w nich od dwóch do pięciu rodzin. Przy tym opłata za media była minimalna, ponieważ nie było wydatków na wywóz śmieci, utrzymanie organizacji serwisowych administracji mieszkaniowej i tym podobne. Osiedle Jazdów, Warszawa. Idea townhouse'ów wymyślona została w Wielkiej Brytanii w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku. Wielu deweloperom i użytkownikom testowe domy się spodobały. Po drugiej wojnie światowej podobne obiekty zaczęto masowo wznosić w innych krajach Europy i U S A. Kierownictwo Republik Nadbałtyckich zawsze czujnie śledziło nowości zza żelaznej kurtyny. Projekty angielskie zostały twórczo przetworzone. W domach pojawiła się bardziej wyraźna konfiguracja, przestronne przeskrzelenia. Po oknach można bezbłędnie określić, że projektanci byli miłośnikami konstruktywizmu początku lat trzydziestych dwudziestego wieku. Podobnych domów jest wiele, na przykład na Żoliborzu w Warszawie, tylko są one nieco wyższe, do pięciu siedmiu pięter. Projekty realizowane w Polsce miały podziemne garaże, ważną innowację, która była niezwykle funkcjonalna. Domy na Grochowie. Interesujący projekt z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku na ulicy Kobielskiej, Grochów, Warszawa. Ten typ obiektów nie został objęty programem rozbiórki i istnieje do dziś. Remontować takie budowle nie trudno, dlatego okres eksploatacji można znacznie przedłużyć. Znacznie gorzej, gdy ściany w domach panelowych deformują się, pokrywają pęknięciami na dwudziestym piętrze.
Jeszcze jedna zaleta. Tylko jedna wspólna ściana z sąsiadami. Pod względem kosztów townhouse'y są zauważalnie tańsze od oddzielnego domku. Każda sekcja wyposażona jest w autonomiczny kocioł, co pozwala znacznie obniżyć wydatki na ogrzewanie w chłodnej porze roku. Centralizowana dostawa wody, wspólne obwody kanalizacyjne – wszystko to również oszczędza wydatki. A co było w innych krajach? W N R D projekt W B S siedemdziesiąt zyskał niewiarygodną popularność. Niemcy ze wschodu starali się każdemu projektowi nadać oryginalne cechy. Różne wariacje dotyczyły okien, fasad, balkonów, loggi, wykuszu. Również w modę weszły w połowie lat siedemdziesiątych dwupoziomowe mieszkania. Zalety życia w takich domach. Idea mieszkania w prywatnym domu w warunkach miejskich stała się popularna w wielu krajach. W każdym kraju istniały swoje osobliwości, ale ogólny pozytywny mianownik polegał na tym, że koszt własny mieszkania i terminy budowy były minimalne, a warunki mieszkaniowe i komfort maksymalne. Każda sekcja w zabudowie dwupiętrowej miała swój nadział ziemi, gdzie można było sadzić drzewa, ustawiać plac zabaw dla dzieci lub sportowy, altanę, garaż. Panelowe townhouse'y pozostają perspektywnym kierunkiem. W nich tkwi ogromny potencjał rozwoju. Mieszkańcy megamiast cierpią z powodu deficytu przestrzeni, duszności, braku terenów zielonych. Dlatego na wszystkich pięciu kontynentach liczba podobnych osiedli będzie rosła.